Siemanko, z tej strony Sebol, a tu wam prezentuję moją kolekcję Gwiazdy Polskiej Muzyki Lat osiemdziesiątych. Nie patrzmy tutaj przebojowa kolekcja dziennika, tylko to są gwiazdy muzyki polskiej lat osiemdziesiątych. Tu macie wszystkie trzydzieści płyt, bo było ich tak naprawdę było ich albo dwadzieścia pięć, albo dwadzieścia sześć, coś takiego. To, ta końcówka na pewno te dwa i to te trzy. To pamię-, pamiętam, że końcówka trzy albo cztery na prośbę czytelników była przedłużona, bo miało być dwadzieścia chyba pięć, coś takiego było. A oni dołożyli na prośbę czytelników, więc zaczynając od lewej. Nie wiem, czy, czy, czy większość z was będzie wszystko znała. Ja znam stąd każdy zespół. Każdy słyszałem chociaż po piosence. I teraz wam po kolei pokażę. Lady Pank, Republika, Maanam, Oddział Zamknięty, D A P, Tilty Tomek Lipiński, Dżem, Iza Trojanowska Kombi, Kobranocka, Lady Pank część druga, Obywatel G C, Maanam część druga, Tilaf, Permbart, Lech Janerka, Sztywny Pal Azji, Budka Suflera, Urszula i Budka Suflera, Dżem Volume dwa, T S A Volume jeden, Chłopcy z Placu Broni. <clears throat> Właśnie dzisiaj dziewiętnasta rocznica śmierci Bogdana Łyszkiewicza, wokalisty tego, tego, tego oto zespołu. W W i Shekin Direk Dudek, Porter i John Porter, Demono, T S A, różni artyści Volume jeden i różni artyści Volume dwa. No i tak, Lady Pank to pewnie znacie, bardzo znany zespół w Polsce, pewnie znacie. Republikę też pewnie kojarzycie. Grzegorz Ciechowski też już go z nami nie ma. Już osiemnaście lat. Maanam też Kora już rok będzie jak odeszła. Maanam, super zespół, uwielbiam. Oddział Zamknięty też bardzo lubię, tylko mają wokalistę. Wrócił do nich ten, ten co kiedyś był jeszcze jakiś tam, bo oni mieli siedmiu ich. D A P to jest takie reggae. Polskie lat osiemdziesiątych. Fajny. Tilty Tomek Lipiński, to jak ktoś nie zna, no to tam piosenka Mówię ci, że tam Kaja Młoda zaczynała. Dżem to jest moja ukochana kapela, z tego to wiadomo, że Dżem. Na pierwszym miejscu, drugi może być Lady Pank, bo uwielbiam. A potem obojętnie czy Perfect, czy, czy No już to te dwie podam, które na dwóch pierwszych. Zostaliśmy tutaj przy dżemie. Trojanowska to pewnie znacie, bo aktorka z serialu Klan kiedy gra. Nie oglądam, ale chyba gra. Kombi to znacie, Słodkiego Miłego Życia i te sprawy. Kobranocka, Kocham Cię jak Irlandię. Lady Pank Volume dwa to wiecie. Obywatel G C to jest solowy projekt Grzegorza Ciechowskiego, czyli obywatel Grzegorz Ciechowski. On nawet wydawał dla, dla Kai i dla Steczkowskiej pod pseudonimem, pod pseudonimem Ewa. Jakoś tam Ewa, zapomniałem nazwiska. Wydawał płyty, żeby się nie ujawniać. Maanam Volume drugi, Tilaf to znacie, Muniek Staszczyk, Perfekt Grzesiek Markowski, Lombard, Małgorzata Ostrowska, która już nie jest w zespole, ale sama sobie karierę prowadzi. Lech Janerka mamy. To jest ten, co śpiewał Jeżu, jak się cieszę z tych króciutkich przestrzeń. Sztywny Pal Azji. No pewnie nie znacie, to jest zespół, gdzie wokalista w dwa tysiące siódmym roku poświęcił się rodzinie, odeszedł z zespołu. Potem przejął go ten gościu z szansy na sukces, Bartosz Szymoniak, ale, ale wrócił niedawno, od dwóch lat czy od trzech już znowu jest ten stary. Potem mamy Budka Suflera, to znacie Cugowski, teraz jakoś kłótnie mają z zespołem, że chcą powrócić, a on, a on nie chce być wokalistą. Urszula i Budka Suflera to znacie, Jam Volume drugi, T S A to jest Marek Piekarczyk. Jedyny znany przebój, który lubię, to jest pięćdziesiąt jeden, poświęcony Ryśkowi Riedlowi. Chłopcy z Placu Broni, właśnie w tym roku dziewiętnasta rocznica mija śmierci Łyszkiewicza Bogdana. W W to jest ten, co zrobił hymn na orkiestrę, ten saksofonowy, to on. Ten zespół zrobił ten saksofonową tą przygrywkę na orkiestrę świątecznej pomocy. Shekin Dudi. No i Irek Dudek powinniście znać, bo to on śpiewał Ziuta i te sprawy. Tylko John Porter i Porter Band mogę. Znam go, ale nie znam piosenek. To jest jedyny, który stąd mogę nie znać piosenek, ale znam, kto to jest. Bo on z Lipnicką był w związku. Demono, znacie, Krzywy. T S A Volume drugi, różni artyści Volume jeden i Volume dwa. Na różnych artystach znajduje się Formacja Nieżywych Schabów, Oddział Zamknięty, Martyna Jakubowicz, Kult, Rezerwa, Trójz Europy, Bielizna, zespół, na drugiej Kult, mister Zup, Big Cyc, Turbo i te sprawy. Dobra, pozdrawiam Was. I trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.